To jeszcze nie koniec, słyszysz mnie? Pokonam cię, królu Zenoheldzie!
I po co te nerwy, dzieciaku?
A? Znam ten głos, to Gaz! Ale jak to w ogóle możliwe?
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. A, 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 a. O swoje życie grasz. A, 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 a. Moc sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
To chyba nie są halucynacje. Gaz, czy to naprawdę ty?
O co ci chodzi? Gnębią cię duchy przeszłości? Twój ojciec mnie pokonał, ale ja żyję.
A? No cóż, tu masz przechlapane. Trzeba było siedzieć cicho i się nie wychylać.
Hmm. A co jeśli powiem ci, że możesz pokonać Zenohelda? I mogę ci załatwić jeszcze jedną szansę na pojedynek?
Ale jak?
Młodzi wojownicy Bakugan! Broń absolutna!
Tak będzie wyglądać nasza alternatywna broń, mój panie. Hmm. Już niedługo, panie, będziesz rządził całym wszechświatem.
Wiem, Clay. Już niedługo.
Cześć! Pora na ciacho!
Ciacho?
Tego się nie spodziewałem.
Tada!
Ale...
Czas na imprezę!
Normalnie mnie zatkało.
Czemu tak ucichliście? Chcieliśmy urządzić przyjęcie powitalne dla Kita i Heliosa.
Witamy wśród wojowników!
A?
Ja jednak nie rozumiem ludzi.
Helios, nie bądź taką zrzędą, kolego. Imprezy są właśnie po to, by się bawić.
Jak to bawić? Nie jestem zabawką. O, rany.
Miałyśmy już dawno zrobić imprezę, ale sam wiesz, ile się działo.
Mieliśmy wszyscy powiedział, że to niemożliwe. Szkoda byłoby się.
Miro, dziękuję ci za wszystko.
Dobrze, że znowu jesteśmy razem. Oby tak zostało.
Aż mi ślinka cieknie.
Zamawiam sobie truskawkę.
O nie! Dan! Zostaw! To tort dla Kifa i Heliosa!
Spoko.
A?
Kif, czy coś się stało?
Nie, Miro, zamyśliłem się.
Tylko nie próbuj mi tu teraz ściemniać. Pamiętaj, że ja cię dobrze znam.
Uwierz mi, Miro, to nic takiego.
Akurat.
Hej, zbierajmy się!
Dan, ale dokąd? Przecież prawie północ.
Wpadłem na genialny pomysł, tylko posłuchajcie. Zamiast siedzieć i bezczynnie czekać, aż Zenoheld stworzy swoją nową broń, zaatakujmy jego pałac.
Ale jutro.
Mhm. O! No dalej, Kif, jedz. Jutro czeka nas ciężki dzień, ale dzisiaj świętujemy.
Dzięki. To bardzo miłe uczucie wiedzieć, że ma się kogoś, na kim można polegać.
Hmm?
Nie możesz spać. Myślisz o jutrze.
Szczerze mówiąc, myślałem przede wszystkim o moim ojcu. Trzeba go powstrzymać. Wiesz o tym.
I powstrzymamy go, kiedy jutro wszyscy zaatakujemy pałac.
Jutro to dla mnie stanowczo za późno. Gotowe, czas wysadzić waszą fortecę.
Hmm? Jakiś problem?
Panie, westaliański statek leci prosto na nas!
Po tobie, Spektra.
Cześć, chłopaki!
Wiesz, że właśnie podpisałeś na siebie wyrok?
Nie chcesz wiedzieć, po co tu jestem?
Wszystko jedno, i tak marzę tylko o tym, żeby cię rozdeptać.
Pokaż, co potrafisz, dziadku! Walczmy!
Zmiażdżę cię tak jak twojego pupilka Gasa.
Gauntlet wystrzał mocy!
Karta otwarcia start! Pyrus Farbros! Bakugan Bitwa! Bakugan Start!
Do dzieła, Helios! Bakugan Bitwa! Bakugan Start! Naprzód! Pyrus Helios M K dwa!
Hej, Dan, obudź się! Wstawaj!
Co jest? Co się stało?
Nigdzie nie ma mojego brata! Zniknął!
Chyba mamy problem. Wyjrzałem na zewnątrz i statek Spektry gdzieś zniknął.
Ale na pewno go nie ma?
Ale dokąd Kif mógłby polecieć?
O nie, a jeśli poleciał do pałacu Zenohelda?
Ale dlaczego?
Wiesz, że nic z ciebie nie zostanie?
Przestań gadać i zacznij walczyć!
Jak sobie życzysz, dzieciaku? Podwójna supermoc, aktywacja!
Karta supermocy start.
Dwurożny pulsar plus Spartanin ognia! No, no. To było łatwiejsze niż przypuszczałem.
Ten głupiec naprawdę myśli, że takie niewielkie płomyki mnie powstrzymają? Spektra, ukażmy go za jego arogancję. Proszę bardzo, Heliosie. Zrobimy, jak sobie życzysz. Supermoc aktywacja! Przeładowanie! Teraz twoja moc zwiększy się do poziomu mocy przeciwnika! Najwyższa pora się nieco zabawić, Heliosie! Czuję, jak z każdą chwilą zwiększam swoją moc. Supermoc aktywacja! Działo mocy chaosu! Ciekawe, jak teraz będziesz śpiewać.
Hmm? Hmm. Powiedz, Hydron, chcesz się odegrać na Zenoheldzie, czy raczej wolisz grzecznie siedzieć w celi?
Zamknij się. To nie twoja sprawa, więc się nie wtrącaj, jasne?
W porządku. Wszystko rozumiem. Jesteś jak biedny, porzucony piesek. Boisz się nawet własnego cienia. Naprawdę żal mi ciebie.
Jak śmiesz tak do mnie mówić?
Możesz walczyć o swoje, ale ty wolisz podkulić ogon. Kiedyś cię nienawidziłem z całego serca, ale teraz czuję jedynie pogardę i zażenowanie.
Rozwścieczyłeś mnie, Spektra! Supermoc aktywacja! Tarcza Galu! Haha! Widziałeś, jak szybko poradziłem sobie z twoimi petardami?
Ha! Ciągle się tylko bronisz. Tak ze mną nie wygrasz. Mm. My wolimy atakować! Supermoc aktywacja! Działo wzrostu chaosu!
Haha! Twoja żałosna próba kontrataku nie robi na mnie wrażenia. Supermoc aktywacja! Strzała Ramzany! Sekwencyjna aktywacja supermocy! Może to was nauczy, że moje słowa nie są pustymi pogróżkami.
Helios!
To na pewno mój mistrz Spektra, czuję to. Muszę się do niego dostać. Nie martw się, Hydron. Jestem przy tobie. Wiem, że boisz się być sam w celi, ale postaraj się nie płakać. Musisz być dzielny.
Za kogo ty się uważasz? Słuchaj, pajacu, jeszcze jedno słowo i to ty będziesz płakał!
Haha, zmusisz mnie do tego?
No jasne, że tak! Gauntlet wystrzał mocy!
Gauntlet wystrzał mocy!
Karta otwarcia start! Ha! Bakugan bitwa! Bakugan start! Naprzód Subterra Drajoid!
Naprzód wulkan! Bakugan bitwa! Bakugan start! Wzywam Subterrę Króla Wulkana! Widzisz? Mówiłem, że potrafię nas stąd wyciągnąć.
Czyli ta walka to był tylko podstęp?
Wiedziałem, że tylko tak mogę stąd uciec! Na razie!
A! Aktywacja farba z D dwa!
Poddaj się! Nawet użycie twojego systemu rozpoznawczo-bojowego nie uchroni cię przed moim gniewem. Wystarczy, Farbros. Dostał za swoje. Miałem nadzieję, że będziesz większym wyzwaniem Spektra.
<laughs> Jesteś jeszcze większym głupcem niż twój własny syn.
Że co?
No dobrze. Koniec tego przedstawienia. Helios, wstawaj!
Jeśli to wszystko, na co cię stać, nic dziwnego, że potrzebujesz jakiejś śmiesznej, alternatywnej broni. Niemożliwe! Jakim cudem Helios wytrzymał tak potężny atak?
Farbas D dwa najpierw zrównał poziom mocy Heliosa z poziomem Farbrosa, potem skasował wszystkie twoje supermoce i jednocześnie uodpornił Heliosa na nie. Nie masz z nami szans! Twoja alternatywna broń nigdy nie ujrzy światła dziennego!
Teraz moja kolej.
Helios, atakuj! Pozbądź się Farbrosa!
Zapłacisz mi za to, ty bezczelny draniu! Formacja napastnika! Mm-hmm. Ciekawe, jak sobie teraz poradzisz z moją olbrzymią niszczycielską mocą. Zapewniam, to będą wasze ostatnie chwile.
Pora, żebyśmy wyciągnęli naszą tajną broń! Otwarcie zamku! Aktywacja superformacji!
Dzieci nada! Supermoc aktywacja! Pocisk cienia!
Supermoc aktywacja! Super uderzenie! Hej, wracaj tu! Helios!
Ha, przyznaj się, jesteś przerażony!
Trzymaj się, Helios!
Supermoc aktywacja! Uderzenie młota!
Gaz, to ty?
Tak, mistrzu, żyje.
W takim razie, gdzie tyle byłeś?
Mistrzu, Zenoheld mnie uwięził.
Ha, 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 ha. Kto by pomyślał, że załatwię dwóch za jednym zamachem? Supermoc aktywacja! Hiperkomórka!
Supermoc aktywacja! Mega wibrowiatr!
Supermoc aktywacja! Paraliżujący ogień! Helios, uważaj!
Na pewno wszystko z tobą w porządku, mistrzu?
Tak, pora usunąć te szkodniki. Supermoc aktywacja! Błysk orychalku!
Helios!
Nadszedł czas, by się pożegnać.
Nie bądź taki pewien! To mistrz Spektra i ja kontrolujemy sytuację.
Zajmę się tym, Gaz! Supermoc aktywacja! Działo kwanarku!
Synteza supermocy aktywacja! Mega Świder!
Ci dwaj grają mi na nerwach, ale i tak mam nad nimi przewagę.
Panie, wybacz, że przeszkadzam ci w bitwie, ale udało nam się ukończyć alternatywną broń.
Znakomite wyczucie czasu, profesorze.
Wiem. Wybacz, panie, opóźnienia, ale efekt końcowy cię zadowoli. To znakomita okazja na mały test.
Czekam w takim razie na demonstrację.
Tak jest.
<laughs>
System namierzania satelitarnego, cel Helios. Aktywacja modułu dezintegracji planety. Ognia!
O nie, uciekajmy!
Wkrótce mój alternatywny system bojowy pozwoli nam panować nad wszystkimi światami. <laughs>
Helios, co to jest? Nie! A?
Co to było? Mistrzu!
Przede mną się nie ukryjesz, Spektra. <laughs> To przecież niemożliwe.
To ta broń! Stworzyli ją!
<laughs> O tak, to była dopiero rozgrzewka. Moc naszej alternatywnej broni jest nieograniczona.
Profesorze, bierz się do pracy.
Tak jest.
<laughs> Właśnie na to czekałem. Niedługo cały wszechświat legnie u moich stóp.
Nie mogę uwierzyć, że stworzyli coś takiego.
Ruchy! Musimy uciekać!
Tak jest. Prowadź, mistrzu.
Udało się, królu Zenoheldzie.
Jestem pod wrażeniem, profesorze Clay. A teraz pora rozpocząć ostatnią fazę naszego genialnego planu. Zaczynamy podbój wszystkich istniejących światów.
Ta alternatywna broń jest jeszcze większa i potężniejsza niż się spodziewałem. Jednym strzałem wysadziła pół planety. To broń o niespotykanej sile i nie mam pojęcia, jak ją zniszczyć. Na szczęście wkrótce pojawili się pozostali wojownicy gotowi do walki. Będziemy musieli użyć całej swojej siły, żeby sobie poradzić. W następnym odcinku wszyscy za jednego rozstrzygną się losy całego wszechświata. Helios, czas to zakończyć! Naprzód!
Dołączcie do pierwszej drużyny walczącej o pokój. Już za chwilę w Cartoon Network Hero sto osiem. Zostańcie z nami!
Na serial zaprasza.